Witam wszystkich w This War of Mine, z tej strony Czaber. Tak, będziemy kontynuować naszą próbę przetrwania. Została nas dwójka raptem, ale nic, może się uda. Dzień piąty i szósty nas czeka dzisiaj. Zobaczymy, jak to wszystko nam pójdzie. No, faktycznie ci się poszczęściło, stary. O, przyniosłeś, tak, sporo materiałów. Jedzonka, bardzo dobrze, jesteś zmęczony, ale jeszcze nie aż tak bardzo. Jak tam nasz Romek? Głodny i zmęczony. Romciu, połóż się do łóżka. Ponieważ Bruno ma bardzo ważne zadanie, mamy marchewkę, więc warto... Czy mamy wodę w ogóle? Mamy dwie wody aż, wow. No to panie, lecisz zrobić kolektor deszczu, kolektor wody. Ha, nie można. Czego brakuje? Drewna. Ciekawe, no to spróbuj zrobić jedzonko. Może to ci się uda. A jeśli nie, no to też idziesz spać. Materiału będziemy potrzebowali. Co brakuje? Wody. Jednoznacznie wody do cholery. Wow. No nic, w takim razie nic się chyba nam nie uda zrobić. Sprawdźmy jeszcze warsztat oczywiście. Bimbru pewnie też nie damy rady uczynić. Możemy zrobić wytrychy. Czy ja mam wytrychy? Mam jeden wytrych. Warto by było chyba jeden wykombinować. Tak, zróbmy jeden. Czy mamy jakąś broń? Mamy nóż. Znakomicie. Więcej noży na razie nie potrzebuję. O, elegancko. Więc co, ty też do łóżeczka, chłopie. Odpoczywacie. Ciepło na razie będzie, utrzyma się. O, nic więcej. Nic więcej, totalnie. Brak drewna. Mamy sporo takich materiałów i brak drewna. Woda by się przydała, alkohol by się przydałoby się opchnąć alkohol. Ale cóż zrobić? Nic nie zrobimy. Na razie, póki co konserwy będziemy jeść w takim razie. Nie wygląda na to, żeby ktokolwiek przyszedł dzisiaj w nocy do nas, odwiedził nas. No nic. I tak bywa.
Teraz najważniejsze odpocząć ludkami, żeby mogli w nocy czuwać i jednego wysłać na zbieractwo materiałów. Bez tego będzie na pewno ciężko. Dobrze, jest już Romek. O, jest już Romek. Romek, czy ty jesteś w stanie cokolwiek wytworzyć? Jesteś głodny. No cóż, jeszcze nie jemy dzisiaj. Znaczy teraz. Filtry. Ewentualnie filtry można by wykonać. One i tak czy siak to się przydadzą. Zróbmy te filtry. Prawdopodobnie to będzie koniec naszego dnia roboczego. Dobrze, Bruno również wstał. Więc co, kończymy ludzie ten dzień. Szybciutko poszło. Nikt nie przyszedł. Bruno, ty czuwasz. Nie, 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 przepraszam. Ty czuwasz, ty szukasz zapasów i lecimy. Garaż Rudera. Tutaj był głodny facet, z tego co pamiętam. Głodny facet, więc przygotujmy się. Weźmiemy ze sobą jedną konserwę. Łom. Na wszelki wypadek dwa wytrychy. I nic więcej nie będziemy ze sobą brali. Tak, szukajmy zapasów. Okej. To co? Spróbujemy znaleźć tego gostka, który był tak bardzo głodny. Przestraszyłem cię? Już nie jesteś głodny? Poważnie? Ciekawe. Oj, to mi się na pewno przyda. Drewno. Oraz trochę materiałów. Pysznie. Sprawdźmy. Będziesz mnie obserwować? No dobra. Niech tak będzie. Elegancko. Jesteśmy zapełnieni. Gdzie ten koleś, co głodował? Może on by się przyłączył do nas? To by było na pewno miłe. Uuu, nie z tej strony. Czyli to prawdopodobnie nie w Ruderze było. Mogłem się pomylić w takim razie. No nic.
Mhm. Potrzebujemy piły. Ale tutaj, z tego co mi się wydaje, można się dostać z drugiej strony. Więc może tej piły nie będziemy musieli gdzieś robić póki co i się męczyć nią. Czyżby ten koleś zmarł, co był głodny? Mam nadzieję, że nie. Sprawdźmy, co tutaj na plakacie jest. O! Aha, nie można tędy się dostać. No dobra. No to wracamy w takim razie. Nie znalazłem głodnego gościa. Nieważne. Troszkę materiałów przyniosłem, więc to jest nasz plus. No, elegancko. Zaatakowano nas. Co się wydarzyło? Nikt nie jest ranny, nic nie ukradli. Elegancko. No to tak. Ty jesteś bardzo głodny. Ale póki co, Romek, spróbuj zrobić ten chrzaniony kolektor wody. Może w końcu się... Wow. Po prostu cudownie. To dobra, obaj bardzo głodni. Jedźcie po konserwie w takim razie. <clears throat> Bruno, ty już sobie tutaj w kolejkę staniesz. A Romek, do łóżeczka. Ty. Żarełko. Smutny i zmęczony dalej. No to do łóżeczka. I nie mamy wody, do cholery. Oraz materiałów. No trudno. Trudno się mówi, nic nie zrobię w takim razie. Kończymy dzień, lecimy zbierać następne zapasy. Tak, Romek, ty czuwasz, ty szukasz zapasów i lecimy. Rudera już odwiedzona, garaż. Może to w garażu był ten koleś?
Może to było w garażu. Przygotujmy się. <clears throat> Weźmiemy ze sobą oczywiście, że łomy i takie tam. Weźmiemy ze sobą na wszelki wypadek bandaż oraz jeden kawałek jedzenia. I potrzebujemy tych materiałów. Dlaczego biorę bandaż? Bo była gdzieś w również jakiejś lokacji kobieta, która potrzebowała lekarstwa. Ja lekarstwa za bardzo, jak widzicie, nie posiadam, ale no co mam, to wezmę. Może jak raz uda się. Szukajmy zapasów. Tak, bardzo się przydadzą teraz materiały. Ale nie takie. No nic, póki co bierzemy wszystko. Póki co bierzemy wszystko. Nie ma bata. O! Potrzebuję leków dla ojca. No zobaczmy. Ty masz żarcie. Aha, to nie, to my mamy. Ty masz naprawdę sporo przedmiotów. Można było do cholery wziąć wódę. Z gościem można handlować, ale... Co to jest w ogóle? Tytoń. Sprawdźmy, czy możemy na przykład trochę tych materiałów zdobyć. Aż jeden materiał. Dobra, odpada w takim razie. Nic nie będziemy handlować, facet, nie kradnę. Nie wchodź tu na pomoc. Aha, bo to jest twój ojciec. No to dobra, facet. Ja jedyne co zostaje, no to pohandlować z tobą. No, chciałem pohandlować, stary. Chciałeś lekarstwa, no to masz, opatrunki. W takim razie ja bym sobie z chęcią, z wielką chęcią wziął od ciebie, powiedzmy szczerze, na przykład konserwę jedną i materiałów sporą ilość. Jeżeli oczywiście zmieszczę je. <laughs> Co niekoniecznie musi być faktem. Dobra, zgodzimy się.
Nie udźwigniesz wszystkiego. Do cholery jasnej. Źle w takim razie. Nie teraz. Czy możemy gdzieś coś odłożyć? No jasne, że nie. Co mam w plecaku? Już prawie pełen. Wejdziesz na górę? Wejdziesz na górę. No to świetnie, to zbieramy co się da. O, pysznie. To, co mi brakowało. To, co mi brakowało. Jeszcze to możemy zebrać. I nic więcej. I jeszcze tutaj coś do wzięcia. Do holendry. Ciężka sprawa, szczerze mówiąc. Dobra, wracamy. Coś tam żeśmy pozbierali. W końcu kolektor deszczu wody będziemy w stanie wyprodukować. Ale to już w następnym odcinku. Tak, zdecydowanie w dwójkę wszystko idzie o wiele, wiele wolniej. Ale nic, powolutku w takim razie, nie śpieszy się nam. Także ludzie, dzięki za oglądanie. Cześć czołem.